Witam na moim kanale AutoArena. Pełne bezwypadkowe samochody. Dziś jest to oferta sprzedaży Renault Megane 2015 rok, wersja Limited z najlepszym, najprostszym silnikiem 1.6 benzyna, 110-konny motor, 15 rok. Auto zachowane całe w oryginale, bezwypadkowe, bezprzygodowe, bezkolizyjne. Także fajny egzemplarz z fajnym przebiegiem, zachowany w oryginale, 15 rok. Auto całe fabryczne, pełna dokumentacja przebiegu, wszystkie serwisy, wydruki z Cepiku, TIFy, potwierdzenia, absolutnie wszystko. I zapraszam do prezentacji. Lakierniczo auto zadbane, niepobijane, nieporysowane, bez mankamentów, bez wad. Naprawdę posiada tylko jakieś mikroślady użytkowania. A jego stan techniczny, wizualny jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Także auto w oryginale, szyby w oryginale, kompletna historia serwisowa. Auto dokładnie w tym stanie sprowadzone przeze mnie osobiście z Niemiec, zarejestrowane, ubezpieczone, faktura VAT marża, zdjęcie do wglądu, jak auto było kupywane, przyprowadzone. Estetyczny, bezwypadkowy samochód. Autami zajmujemy się od blisko 10 lat. Każde auto jest naszą własnością. Sprawdzamy je, odpowiadamy za nie i jesteśmy go pewni. Parktronic tył, światła LED przód, światła soczewkowe, Klimatronic sprawny, wersja limited.
Naprawdę auto z każdej strony jest ładne, nieponiszczone, niepobijane, a jednak ma swój wiek. Powiedziałem, lakier cały w oryginale, szyby w oryginale. Stary, zwykły, prosty silnik. Tu mam jakąś parkingową wgnioteczkę, ktoś drzwiami poczęstował. To jest jedyny mankament tego auta, jeśli chodzi o wizualność. Wszystkie elementy mają oryginalną powłokę lakierniczą około 80-100. Wnęki, elementy zewnętrzne, wszystko jest w serii. A jeśli szukamy takiego samochodu, to jest to ogromny plus. Zapraszam osoby, które szukają. To źle nam się przyłożyło, które szukają bardzo dobrego, oryginalnego egzemplarza.
Sprzeda się od razu.